Słuchajcie, jest taki ukraiński dziennikarz, który, o rany, uzyskał polskie obywatelstwo, Witalij Mazurenko. On obraził polskiego prezydenta Karola Nawrockiego, mówiąc, że jest parchanem.
Retoryka i zachowania pana Nawrockiego, który wykazuje zachowanie nie prezydenckie, a wykazuje zachowanie pachana, тобто przywódcy kryminalnego.
Obraził go i tak naprawdę powinien zostać wydalony z Polski. Nie może, bo niestety uzyskał polskie obywatelstwo. Dlatego bardzo ważne jest, aby tak jak chce Karol Nawrocki, zmienić ustawę o przyznawaniu obywatelstwa. Jeżeli ktoś będzie 10 lat w Polsce i będzie starał się to obywatelstwo, może dostać. Dziś może już po 3 latach dostać obywatelstwo, a później obrażać polskie wartości, obrażać polskiego prezydenta, obrażać polskie instytucje. On tak naprawdę ma to wszystko w nosie. On uzyskał polskie obywatelstwo, bo jest tchórzem, bo boi się pojechać na Ukrainę i walczyć o wolność swojej ojczyzny. A co myślicie, że tutaj w Polsce walczyłby o wolność Polski, o wolność naszej ojczyzny? Nie. On potrafi obrażać, on potrafi lżyć. To jest człowiek, który nigdy polskiego obywatelstwa nie powinien dostać, który powinien raz, dwa zostać wydalony na Ukrainę. I więcej, jeszcze powinien być przepis, który każdemu, kto uzyska obywatelstwo w sposób naturalizacji, czyli zostanie mu nadane, to obywatelstwo powinna być możliwość jego odebrania, jeżeli ktoś popełni przestępstwo, jeżeli ktoś będzie uderzał w polskie wartości, w polską tradycję. Bach, odbieramy obywatelstwo i bach, lecisz do Afryki, lecisz do Rosji, na Białoruś, na Ukrainę, do Niemiec. Nie może być tak, że ktoś uzyskuje, dostaje wielki przywilej, uzyskuje polskie obywatelstwo, a później obraża Polaków. To jest niedopuszczalne.